Oddawanie. Znalazł coś cenniejszego niż złoto. Zauważy wkrótce, że zasoby są nieograniczone. Największe korzyści odniesie wówczas, gdy będzie eksploatował owo złoże przez całe życie, rozdając swój urobek innym, potrzebującym ludziom. Anonimowi Alkoholicy, strona 113. W moim rozumieniu tradycja siódma oznacza znacznie więcej niż tylko dawanie pieniędzy na kawę. Oznacza, że ja, sam w sobie, zostaję zaakceptowany poprzez przynależność do grupy. Po raz pierwszy mogę być odpowiedzialny, ponieważ mam wybór. Angażując się w działalność AA, mogę nauczyć się zasad rozwiązywania problemów w moim codziennym życiu. Będąc samodzielny finansowo, mogę oddać wspólnocie to, co mi dała. Jeśli to zrobię, to nie tylko sobie zapewnię trzeźwość, ale wykupię też ubezpieczenie gwarantujące, że AA będzie też istniało dla moich wnuków.